Nie każdy bohater musi być dobry. Czasami główna postać jest zła, ogląda pirackie anime i zabija małe kotki. I robi to z uśmiechem na twarzy. Przedstawiam wam listę bohaterów moralnie pustych. Zaczniemy delikatnie od Sato Matsuzaki. To nie tak, że nastolatka nie ma serca. Ma ogromne serce, jest zakochana i dla swojej drugiej połówki zrobi wszystko. Dla swoich wrogów też zrobi wszystko, co najgorsze. Szantaż i przemoc psychiczna to najdelikatniejsze traktowanie, na jakie możesz liczyć, jeśli zagrozisz jej miłości. Jednak nie wszyscy czynią zło z egoistycznych pobudek. Niektórzy po prostu lubią patrzeć, jak świat płonie. Orihara Izaya jest jednym z nich. Gościa zwyczajnie bawi chaos i panika spuszczone ze smyczy. On żywi się strachem, krzykiem i płaczem ludzi postronnych. Ma za to śmiertelną alergię na ład i spokój. Zwiększając poziom bezwzględności, oto jest Gabimaru. Ten ninja z wioski ukrytej wśród liści zawsze chciał być Hokage i... Chwila, to chyba inne anime. Long story short, Gabimaru specjalizował się w skrytobójstwie i był w tym dobry. Powieka mu nie zadrżała, gdy zębami wyszarpał jednemu gościowi gardło. Revi jest tym, czego mi brakuje w bohaterach pseudo-dark fantasy. Odbiciem środowiska, w którym żyje. Rebeka miała trudną przeszłość, która ukształtowała jej charakter. Miękki i delikatny, niczym beton. Wyjęcie spluwy i wysłanie kilku petentów do świętego Piotra nie jest dla niej żadnym problemem. Tak samo zresztą jest z Yuno. Zakochana psychopatka wprawnie posługuje się mieczem, karabinem, siekierą czy co tam znajdzie pod ręką. Jej całkowity brak oporu w odbieraniu innym życia sprawił, że miałem ciarki podczas czytania mangi. Zwłaszcza w momencie, gdy wyszło, że rozważała zabicie mamy Yukiteru. Ex aequo miejsca czwarte. Na początek Kyubey. Wiecie, dlaczego ten milusiński nie ma wyrzutów sumienia? Bo on w ogóle nie ma sumienia. Kyubey jest praktyczny. Jest jak lichwiarz, u którego wziąłeś pożyczkę. Choćby się płakało krwawymi łzami, on i tak wyegzekwuje od ciebie swoją część. Albo z ciebie. To samo miejsce przypadło Migiemu. Kosmita pasożyt nie widział niczego złego w siekaniu na plasterki ludzi, którzy mogli mu zagrozić, tudzież swoich pobratymców. Wszystko, aby przetrwać. Empatia? A jak ona może mi pomóc? Aż trochę szkoda, że później częściowo zrozumiał, czym ona jest.
Jestem pewien, że nie jedna, nie dwie, nie trzy osoby oczekiwały na tej liście Keyaru. Healer miał co prawda solidne powody, dla których robił to, co robił, ale wymuszanie na byłych członkach drużyny niechcianych interakcji miłosnych to przegięcie. Boję się myśleć, co gość odpali w drugim sezonie, jeśli ten powstanie. Tak samo ten ranking nie mógłby się obyć bez Alucarda. Wampir dawno porzucił wszystko, co było w nim ludzkie i zmienił się w potwora. Nie chodzi tylko o to, że bez oporów zabijał ludzi. On się nimi bawił, śmieszyło go to, jak jęczą, gdy ich torturował. Nosferatu byłby pierwszy, gdyby nie on. Griffith. Seria Berserk miała dwóch bohaterów, trzech jeśli uwzględnimy Kaskę. Guts znalazł w Grifficie przyjaciela, zresztą cała drużyna Sokoła bezgranicznie kochała swojego przywódcę. Ufała mu, jego ludzie bez szemrania poszliby za nim w ogień. Griffith miał jednak marzenie. Sen, którego ziszczenia pragnął tak bardzo, że nie wahał się podjąć wszelkich środków, aby go zrealizować. Zabijanie ludzi wcale nie było najstraszniejszym z kroków, które podjął, aby spełnić swoją ambicję. Zapewne zabrakło wam kilku złych protagonistów, ale spokojna głowa. Za tydzień będzie ranking antybohaterów. Tylko że ci w odróżnieniu od dzisiejszych mieli jakiś kodeks moralny. Albo coś podobnego. Będzie to więcej niż top dziesięć. Do zobaczenia za tydzień.